Cześć, witam serdecznie. E, Dziś e, chciałbym poruszyć bardzo ważne pytanie, które zapewne e, pada bardzo często w naszym fachu. Mianowicie jest to, jak odrobić straty, które poniosłeś na rynku, czy to kryptowalut, czy to mm, kruszców. Każdy market sterowany jest tymi samymi emocjami i tymi samymi efektami, efektami naszej pracy, więc nieważne, o jakim rynku mówimy. Czyli tematem dzisiejszego spotkania jest, jak odrobić straty i jak zarządzać swoim portfelem. Dwie takie podstawowe, podstawowe rzeczy, dwie podstawowe, ale jakże ważne, ważne i istotne elementy naszej pracy. Patrzymy właśnie na wykres B T C, ponieważ jesteśmy w dość ciekawym momencie. Jest to ta właśnie świeca w górę. Wiem, że ten wykres może Ci się wydać troszeczkę chaotyczny. Jest to jeden z moich wykresów ruchu ceny Bitcoina, który służył mi do analizowania całego tego ruchu w bok, który zaczął się, zaczął się gdzieś w grudniu, na początku grudnia. Zobaczcie, że od momentu, w którym cena nam tutaj ładnie szła do góry, zobaczcie, jaki fajny tutaj mieliśmy stabilny ten uptrend, cena zaczęła nam iść w bok. No i to już jest pierwszy sygnał do tego, aby zainteresować się, zainteresować się naszym portfelem i sposobem, w jaki patrzymy, patrzymy właśnie na market, ponieważ gdy dochodzi do dużej zmiany na rynku, trzeba czasami podjąć ciężkie decyzje, trudne decyzje dla inwestora, dla tradera, na przykład wycofania się z rynku, skasowania nawet też jakichś tam strat i poczekania na właściwy moment, w którym market znowu będzie czytelny i przejrzysty. Ja zaraz przeskoczę na inny wykres, jak tylko skończymy na tym, żeby Wam wyjaśnić nieco bliżej tą sytuację. Na razie ona nie jest jeszcze tak czytelna, jak będzie za chwil kilka. Ten ruch w bok na ruchu, na ruchu Bitcoina zapewnił, zapewnił nam kilka ciekawych, ciekawych momentów, ale jak to, jak to w ruchu, który porusza się w bok, ruch ceny, który porusza się w bok, istnieją miejsca, w którym przebicia przez opór, zobaczcie, tutaj mamy takie, taki przykład, przebicia przez opór są nic nie warte, po prostu cena dalej nam idzie w dół. Uptrendy, zobaczcie, kończą nam się, urywają, cena idzie w bok i znowu wchodzi słabość.
To są elementy, na które trzeba zwracać uwagę, gdy market przechodzi w stan pewnego nasycenia lub też nawet i przesycenia. I to są, to są właśnie sytuacje, które gdzieś, które gdzieś zwiastują, zwiastują takie nasycenie, czy to lokalne, czy to globalne rynku i wtedy dochodzi do jakiejś korekty. Ja to nasycenie rynku też śledziłem na wykresie dominacji Bitcoina, zaraz Wam pokażę. Gdzieś może jeszcze znajdę ten wpis na mojej grupie i wkleję Wam dokładnie ten moment. To jest obecna sytuacja na dominacji B T C. Tutaj zobaczcie, jak fajnie nam dominacja wybiła opór. Razem z ruchem ceny Bitcoina była taka fajna korelacja. Mogliśmy tutaj właśnie śledzić i spodziewać się tego przebicia. Ja zawsze śledzę wykres kapitalizacji rynkowych, dominacji oraz ruchu ceny Bitcoina i te wszystkie cztery elementy dają mi taki dobry zestaw narzędzi, których używam do tego, aby przewidzieć, jak zachowa się market, jaka jest jego kondycja i co może nas spotkać w następujących dniach. Zobaczcie tutaj, jak mówię, jak mi się uda, to, to wkleję Wam ten wpis. Mieliśmy sytuację takiego e, lokalnego przesycenia mm, rynku. Te takie trzy szczyty, e, to jest element, który, który gdzieś jest ze mną od lat. E, Dużo o tym mówię na moich szkoleniach, na moim kursie. E, Trzy szczyty i element nasycenia, w którym, e, w którym przewidziałem tutaj właśnie, e, że dojdzie do, e, dojdzie do korekty. Nawet e, planowałem tutaj wejście w short na, na, na właśnie dominacji na Binance. E, Planowałem wejście w short. E, Wejście było, muszę się Wam przyznać, nieudane. E, Wyszedłem z tej pozycji i nie wchodziłem, wyszedłem bez, bez zysku i, i nie wchodziłem ponownie, gdyż w downtrendzie market, market jest dość nieprzewidywalny. Osobiście jestem bykiem, nie lubię go tradować. Właśnie w trendzie, w trendzie spadkowym market jest bardziej przewidywalny, gdy mamy uptrend, popyt stabilnie pcha nam naszą cenę do góry, no a downtrend, downtrend jest dość nieprzewidywalny. Zobaczcie na przykład tutaj, jaki spadek ceny i wybicie popytu. Jeśli grałbyś tutaj shorta, no to masz, no to masz albo wchodzisz w niewłaściwym miejscu i wybija ci, wybija ci właśnie tego twojego shorta, albo wchodzisz long i nagle masz też wybicie takie szybkie dół i góra. To są właśnie takie cechy, które, które, które można zauważyć właśnie w downtrendzie, te takie skoki cen, skoki popytu na różnych poziomach, nietrzymanie, nietrzymanie e, oporów, nietrzymanie wsparć. E, Bardzo ciężko jest e, zdefiniować, zdefiniować market i wejść e, spokojnie w pozycję, a o to nam chodzi, żeby te pozycje były spokojne, przemyślane, a nie takie właśnie chaotyczne. E, Dobrze, przejdźmy już do, przejdźmy już do obecnej sytuacji na Bitcoinie. To jest właśnie ten wykres. Zobaczcie, e, jak e, zmienia się, jak zmienia się postrzeganie i sytuacja, e, i sytua-, postrzeganie obecnej sytuacji, gdy, gdy wykres jest e, ten sam wykres e, z innymi troszeczkę e, kreskami, e, innymi kanałami, innymi informacjami, jakie sobie tutaj e, nanieśliśmy. E, Przejdę na interwał e, dzienny. Zobaczcie, w jakiej sytuacji się znajdujemy. E, Wróćmy do tego uptrendu, mm, do tego uptrendu i, o- i, i do tego, mm, jak e, określić dobre, mm, dobre sytuacje na, na trading właśnie, bo tematem naszego spotkania jest, e, jest jak odrobić straty, e, straty na, na giełdzie. No właśnie, jak odrobić te straty. E, Moi drodzy, trzeba uzbroić się w cierpliwość po prostu, gdy dochodzi do sytuacji, w którym, w której market staje się niestabilny, zaczyna nam iść w bok, mamy duże spadki e, cen, duże wahania i właśnie te mm, opory, te wsparcia zaczynają nam gdzieś, e, gdzieś uciekać, przy-, dochodzi do nasycenia rynku. Zobaczcie, nawet tutaj na tym kanale, na, na, na interwale dziennym widać, że e, mamy uptrend, cena nam ucieka poza kanał, dochodzi do przesycenia, idzie e, nam cena w bok i mamy duży e, spadek. Pierwszy taki sygnał właśnie, że, że mm, dochodzi do, do pewnych niepożądanych zmian na rynku. Jeśli poniosłeś straty, jeśli chcesz wejść w market, musisz po prostu wiedzieć, jak poruszać się e, w tym przedziale. Tak jak mówię, grudzień był e, dla mnie bardzo dochodowy, jeśli chodzi o B T C i altcoiny. E, Styczeń, styczeń był już nieco bardziej skomplikowany, teraz e, wycofałem się z rynku, ale jeśli umiesz poruszać się w tym miejscu rynku, kiedy wykres właśnie tak wygląda, kiedy market jest przewidywalny, to rób to. Jeśli nie potrafisz, y, nie potrafisz wykozy-, wykorzystać tego fragmentu wykresu, po prostu poczekaj na lepszy moment. E, I to jest mm, z reguły najlepsza odpowiedź dla, dla wielu z nas i najlepsze rozwiązanie, bo przecież e, nawet e, rybak, w-, który, który łowi, e, prawda, Nie wypływa, nie wypływa w żaden sztorm, żadną ulewę, zawieruchę, ponieważ w najlepszym wypadku straci sieci, sprzęt do łowienia, a w najgorszym nawet kuter, <laughs> więc po co, po co wypływać naszym, naszym okrętem, naszym statkiem, gdy market jest nieprzewidywalny i gdy nie możemy nakładać na niego naszej wypracowanej analizy technicznej, która z reguły przynosi dobre rezultaty. I właśnie tutaj należy wrócić do, do, do analizy technicznej, odnieść się do analizy technicznej. Jeśli w uptrendzie, jeśli w uptrendzie Twoja analiza techniczna przynosiła ci, przynosiła ci jakieś oczekiwane wyniki, jakiś większy procent tych Twoich analiz technicznych się wypełniał i dochodzi do momentu na rynku, w którym te same analizy techniczne już nie przynoszą takich rezultatów, a wręcz przeciwnie, bo mogą przynosić rezultaty odwrotne, no to jest sytuacja, aby zwolnić, zastanowić się, czy ja robię coś nie tak, czy po prostu market się zmienił i nie jesteśmy już w tym takim dłuższym ruchu, gdzie popyt wchodzi nam na market i, i jest bardzo, bardzo łatwo, bardzo łatwo przewidzieć postępowania inwestorów, bo to przecież inwestorzy, traderzy sterują ruchem ceny, to jest tylko trend, to jest tylko przełożenie działań inwestorów, którzy swoją aktywnością, swoją aktywnością kreują nam ten właśnie trend i dzięki temu możemy, możemy przewidzieć, dzięki temu i analizie technicznej możemy przewidzieć, co wydarzy się dalej. Wracam do tego miejsca na wykresie, w którym właśnie jest Bitcoin. Zobaczcie, że po tym ruchu w bok, który trwał przez grudzień, w styczniu mieliśmy spadki i doszliśmy do bardzo ważnego poziomu, który ja uznałem bardzo ważnym poziomem wsparcia. Przechodzę z interwału dziennego na interwał czterogodzinny i tutaj też właśnie określiłem to miejsce jako kluczowe. Może też Wam zrobię tutaj screenshot z tej analizy. Było ich wiele, wiele analiz tego, tego ruchu. Tutaj skończyliśmy falę, zobaczcie, skończyliśmy falę w dół, więc w tym miejscu rozwiązanie, <clears throat> rozwiązanie jakby było nieuniknione, nieuniknione i spodziewaliśmy się właśnie albo przebicia i wejścia, wejścia byków na market, co odwróci nam ten downtrend, odwróci nam ten słaby rynek i lub, lub kontynuacji tego, kontynuacji tego ruchu w dół, no i głębszej, głębszej korekty. Po tym przebiciu, które szło w, z korelacją z ruchem, z ruchem na dominacji bitcoina, mamy dość ciekawą, dość ciekawą sytuację, ponieważ już Wam pokazuję, kapitalizacja, kapitalizacja rynkowa również podążyła za ruchem, za ruchem ceny B T C. To jest układ, w którym podążaliśmy, gdy rynek był słaby. Mieliśmy nasycenie, nasycenie i przesycenie ze strony niedźwiedzi, czyli ten ruch w dół wybił nam ten, wybił nam linię trendu z tego układu bearish i mamy odpowiedź w postaci przeciwstawnej siły, która wybiła nam już, wybiła nam już linię trendu kapitalizacji rynkowej B T C i altcoinów w układ, który nazwałem pre-bullish, czyli jest to strefa, w której kapitalizacja, kapitalizacja rynkowa daje sygnał inwestorom, daje sygnał bykom na powrót na market. Dlaczego jest to dopiero sygnał? Dlatego, że główny opór, w którym poruszaliśmy się, poruszaliśmy się wcześniej, zobaczcie, to jest ten opór, nie został jeszcze przebity i mamy tutaj sytuację, w którym, w której rynek, rynek jest otwarty na powrót inwestorów i mamy trochę czasu na to, aby powrócić do strefy bullish i tutaj właśnie dopiero zacznie się znowu, znowu bardzo jasno określony, trendujący i, i dość dynamiczny market. Niektóre rynki zaczną już być trendujące właśnie w tej strefie pre-bullish, którą napędził Bitcoin. Dlaczego, dlaczego tak jest? Ponieważ najpierw mieliśmy wybicie na dominacji B T C, co nam sygnalizowało, że mamy odejście kapitału z altcoinów, co było widać po, też po wykresie kapitalizacji rynkowej altcoinów. I wracam teraz do, do, do Bitcoina. Mieliśmy wybicie na dominacji B T C, co wskazywało, że inwestorzy, inwestorzy odchodzą z altcoinów. Było to widać po, generalnie po rynku altcoinów, że ceny spadają w dół. No i rezultatem tego było napędzenie, napędzenie siły, siły bitcoina i stąd mogliśmy spodziewać się takiego planu, na który, na który czekałem, na który czekałem dobrych, dobrych kilka dni i stąd mogłem wyrysować właśnie plan, który, który, który widzicie teraz, czyli plan, który znowu odmieni nasz, nasz market. No i jeśli właśnie jesteś osobą, która czeka na, na dobre sytuacje, na dobry market, no to to jest dobry moment, aby znów się zainteresować rynkiem, ponieważ strefa bullish jest już blisko. To jest kapitalizacja rynkowa B T C oraz altcoinów. Jak widzisz, tutaj mamy wybicie jest, lecz na razie po dominacji bitcoina wiemy, że kapitalizacja rynkowa pokazuje generalnie zainteresowanie inwestorów bitcoinem właśnie, a na kapitalizacji rynkowej altcoinów mamy jeszcze troszeczkę czasu. Jak sam widzisz, mamy podobny układ, lecz tutaj, tutaj ten spadkowy opór jest jeszcze do zdobycia, strefa pre-bullish jest jeszcze przed nami, no i strefa bullish jest jakby jeden krok dalej niż, niż strefa bullish, która wynika nam z ruchu ceny kapitalizacji rynkowej B T C i altcoinów. Także mamy teraz sytuację, w której inwestorzy, inwestorzy, którzy, którzy napędzili market, kupując B T C, mogą, mogą przełamać, przełamać również, również sentyment większej części, większej części inwestorów giełdowych, traderów, którzy zainteresują się również altcoinami i będziemy to wiedzieli po tej właśnie sytuacji, którą możesz sobie śledzić, jeśli naniesiesz podobny, podobną sytuację również na swoje, na swoje wykresy. Przypominam, że jest to kapitalizacja rynkowa altcoinów, ten wykres, na który teraz spoglądamy. Tym chciałbym tak pokrótce skwitować temat, jak, jak odrobić swoje straty, czy też jak zarabiać, jak zarabiać. Po prostu musisz wiedzieć, w którym momencie market daje jakie możliwości. Musisz wiedzieć, w którym miejscu wyjść z tego rynku, zrobić sobie lekką przerwę, a w którym miejscu znów się dołączyć, w którym miejscu zarabianie będzie znowu dość, dość łatwe, oczywiste, a wyniki będą bardzo zadowalające. Przejdźmy może do zarządzania swoim portfelem. Ja wiem, że na pewno jest wiele osób, które mają ten temat, mają ten temat już za sobą, bardzo dobrze zarządzają swoimi finansami. Ja zawsze powtarzam, że należy mieć takie dwie albo przynajmniej trzy kubki, na których mamy swój kapitał inwestycyjny. Załóżmy, że Załóżmy, że masz na przykład E, tysiąc, e, tysiąc złotych e, na, na trading. E, Dlaczego trzy kubki na przykład, a, a nie pięć, a, a nie jedna? E, Masz tysiąc, tysiąc złotych na trading. E, Dobrze by było, gdybyś miał mm, dwa tysiące, a, a już naprawdę super by było, gdybyś miał tych tysięcy e, trzy. Dlaczego? Ponieważ jeśli wchodzisz na market, e, to musisz mieć jasno określoną wielkość każdej swojej pozycji. E, Jeśli grasz, e, jeśli grasz na rynku, e, to musisz zawsze wchodzić z podobnym kapitałem po prostu. E, I gdy otwierasz pozycję, to korzystasz z jednej z tych e, kupek. Jedna kupka mm, to jest na twoją pozycję, podziel sobie ją e, na dziesięć, jeśli grasz na spocie, e, zawsze, e, zawsze graj e, za sto dolarów, e, czy też sto złotych, e, jak to, jak to sobie określiliśmy. Zawsze wchodzisz za sto złotych e, i, i zawsze, e, zawsze rezultat e, i procentowy zwrot z każdej pozycji e, jest przewidywalny. Straty i zyski e, są przewidywalne oraz e, zwrot, e, zwrot, co jest najważniejsze, e, e, zawsze będzie, e, zawsze będzie adekwatny do twojej pozycji, czyli gdy zagrasz sto pozycji, e, i każdą będziesz grał po, po te właśnie po sto złotych, jedna będzie na minus na trzydzieści, druga będzie na przykład na plus na sto siedemdziesiąt. E, Nie będziesz, e, wykluczasz tutaj dzięki temu systemowi, wykluczasz emocje, ponieważ zawsze grasz tą samą, tą samą ilością pieniędzy. Nigdy nie ma sytuacji, w której żałujesz, że nie zagrałeś za więcej, czy też za mniej, gdy zyskałeś e, dużo, procentowo dużo lub straciłeś procentowo dużo. E, To ten, e, taka prosta metoda mm, grania zawsze za taką samą ilość pieniędzy na spocie e, gwarantuje Ci pewien e, spokój, e, spokój ducha e, i, i też e, łatwe i, i bezemocjonalne poruszanie się po giełdzie. Bardzo Ci to polecam. E, Ja tak właśnie gram od e, bardzo dawna. I dlaczego te trzy kubki? E, Kubka numer jeden to jest em, kapitał, który masz na pozycję, czyli masz kapitał na dziesięć pozycji. Jeśli dołączasz do rynku Jeśli dołączasz do rynku w takim dość niespokojnym momencie, gdy market jest przewi-, nieprzewidywalny, o czym sobie, e, Przed chwilą rozmawialiśmy, no to masz tą drugą kubkę, prawda? Gdy grasz sobie zawsze po sto na pozycję i gdy zdarzyło się, że przegrałeś, przegrałeś na jednej pięćdziesiąt, teoretycznie oczywiście wiemy, że, że te wyniki będą bardzo zróżnicowane i ilość pozycji będzie bardzo zróżnicowana, ale załóżmy, że przegrałeś na jednej, na innych wygrałeś, nagle na tej kupce robi ci się dziewięćset pięćdziesiąt, no i wtedy znowu mogą pojawić się emocje. Dlaczego, dlaczego mam teraz dziewięćset pięćdziesiąt, muszę się odrobić, zwiększasz ilość, ilość kapitału na jedną pozycję. Czasami jeśli grasz na rynkach futures, zwiększa się, ludzie zwiększają dźwignię, żeby się odrobić. To jest pierwszy krok do tego, aby wyczyścić swoje konto. Zawsze, zawsze musi być ta wcześniej ustalona kwota, czyli sto, czyli sto złotych w tym przypadku właśnie konkretnym sto złotych zawsze na pozycję. No i tutaj właśnie przychodzi nam z pomocą kubka numer, numer dwa. Jeśli nie masz już tysiąca złotych na giełdzie, to bierzesz sobie ze swojego drugiego portfela, który też masz przeznaczony na giełdę i uzupełniasz to pięćdziesiąt, żebyś zawsze miał ten komfort i spokój ducha, że te tysiąc złotych, tysiąc złotych jest dostępne i w dalszym ciągu możesz grać po sto złotych na pozycję. Nie ma tej tak zwanej nerwówki, że ten kapitał gdzieś, gdzieś ci zaczyna uciekać. No i oczywiście jeśli dalej dochodzi do, dochodzi do znacznych strat, no to musisz poczekać na lepszy market lub przemyśleć swoją strategię. Dlaczego mamy kubkę numer trzy? No moi drodzy, dla-, dlatego mamy tą kubkę numer trzy, aby nasz spokój ducha był jeszcze większy. Dodatkowe zabezpieczenie, możesz mieć ten kapitał gdzieś na zimnym, zimnym portfelu lub na innym portfelu niż, niż giełda i zawsze wiesz, że masz gdzie się udać do tego, aby uzupełnić tą kubkę numer dwa, która będzie zasilała Twój kapitał inwestycyjny, kapitał, który, który, którym będziesz fizycznie grał na giełdzie. Odwrotna sytuacja, moi drodzy, taka, która jest bardziej pożądana, czyli sytuacja, w której zaczynamy zarabiać na giełdzie, sytuacja, w której rynek jest przewidywalny, trendujący i, i daje nam, daje nam mnóstwo dobrych sytuacji na profit. Mamy swoje, mamy swoje trzy kubki i zaczynamy, zaczynamy zarabiać. Pozycje zaczynają nam przynosić Zyski. Co dalej robić z tym, z tym kapitałem? Czy zwiększać naszą, naszą pozycję do, do stu pięćdziesięciu, czy też stu dwudziestu, czy też dwustu? Moi drodzy, zanim zaczniemy to robić, spójrzmy na to, czy, czy mamy już trzy kubki, czy mamy już trzy kubki. Jeśli mamy dopiero dwie, bo taki był nasz kapitał startowy, zbudujmy tą trzecią, zbudujmy tą trzecią. Załóżmy sobie jakiś osobny, osobny wallet i kontynuujmy naszą pracę. Jeśli ta metoda i nasza analiza techniczna, nasze, nasze działania na giełdzie dalej przynoszą nam zyski, nie zmieniajmy tej, tej strategii. Z, z zarobków kupmy sobie na przykład ten zimny portfel, którego, którego jeszcze nie mieliśmy. I po prostu zróbmy sobie kolejną, kolejną tą tak zwaną kupkę naszego kapitału, czyli kolejny portfel, który, który będzie dodatkowym zabezpieczeniem i tym dodatkowym spokojem ducha, który będzie, będzie zabezpieczał nasz kapitał. Co dalej? Dalej zarabiamy. Możemy, możemy zobaczyć, jakie są inne możliwości. Może otworzysz konto na innej giełdzie, na której są inne pary i na, na których również będziesz mógł powtarzać ten sam, ten sam proces i budować kolejne swoje trzy kubki, czyli cold wallet, nowa giełda. Ja zawsze używam minimum dwóch, szukając nowych możliwości. Co dalej? Jeśli dalej zarabiamy, jeśli ta praca okazała się czymś dla nas, możemy zobaczyć, jakie są inne możliwości. Budujemy sobie kolejny portfel, może staking, na przykład na, na no nieważne na jakiej giełdzie, na, na różnych giełdach, różne giełdy oferują już tego typu możliwości, gdzie inwestujemy nasze pieniądze, które zarabiają, zarabiają za nas, czasami jeszcze generują dodatkowo coiny i mamy kolejny portfel, kolejny spokój ducha, kolejne zabezpieczenie, które zasila, zasila naszą aktywność i, i rozwija nas po prostu na rynku kryptowalut. Taka moja bardzo prosta rada. Myślę, że myślę, że jak najbardziej, jak najbardziej dla, dla osób, które gdzieś zaczynają, e, zaczynają na rynku, może to być e, przydatne. Tak jak mówię, ja zawsze, e, zawsze gram tymi samymi kwotami, e, staram się, staram się e, trzymać tej zasady już od wielu, wielu lat. Jest ona skuteczna, wiem, że też jest skuteczna dla wielu osób, które, które udało mi się poznać, z którymi pracuję.
Także serdecznie Ci to polecam. Zanim znajdź, zaczniesz zwiększać swoje pozycje, najpierw zbuduj sobie solidne zaplecze, no i potem, jeśli zdecydujesz się na zwiększenie kwoty, którą inwestujesz w pozycję, jak najbardziej zrób to, zrób to i buduj dalej swój kapitał. Życzę Ci powodzenia na rynku. Dzięki, że obejrzałeś ten materiał i do zobaczenia na kolejnym. Pozdrawiam serdecznie, cześć.